Nagadaliśmy się w tym tygodniu sporo o telewizorach, na naszej stronie także pojawiło się trochę tekstów, więc może zajmijmy się innymi dużymi sprzętami.
Dużymi i nieco mniejszymi, bo będzie również robot automatyczny, więc zapraszam do materiału. To może zacznijmy od tego robota automatycznego, bo to jest w zasadzie robot firmy Neato, Neato Nito, no bo to jest raczej od NIT, czyli bodajże schludny po angielsku, której dotychczas w zasadzie nie omawialiśmy w naszych zestawieniach sprzętu.
No tak, ona też nie funkcjonuje w Polsce od jakiegoś dłuższego czasu, natomiast są te roboty i są to roboty ciekawe, bo ten na przykład ma 2 godziny czasu pracy na jednym ładowaniu, więc myślę, że całkiem spory dom jest w stanie wysprzątać nawet z dywanami.
Tak, zwykle to nie ma sensu, nie?
Mówimy o No tak.
W sensie, że ma te 2 godziny pracy, ale wraca się doładować. A tutaj jest to o tyle istotne, że ma 2 godziny pracy, bo może pracować, zapamiętać w zasadzie mapę 3 pięter, więc można go sobie przenosić pomiędzy piętrami.
Tak, to jest naprawdę świetna funkcja, bo gdzieś te roboty z reguły tam, wiadomo, mówi się tylko o ostrzeżeniach, żeby nie spadły ze schodów, ale o tym, żeby przenieść je na niższe piętro, to już rzadziej. No parę map to jest na pewno coś, co...
Ale iRobot też ma chyba z 7 map czy coś takiego, co nie zmienia faktu, że po prostu ma kilka map. Na tym skończmy. Co chciałeś jeszcze powiedzieć na temat tego robota?
No tak, no a skoro możemy zapisać parę map, no to przyda się też większy zbiornik, ten ma pojemność 0,7 litra, ale no myślę, że to chyba nie jest najważniejsza rzecz w tym robocie.
Tak, dosyć ważną rzeczą jest to, że ma lidar, to znaczy po prostu laserowe rozpoznanie otoczenia, dzięki czemu oczywiście jest większa szansa na to, że nie będzie się odbijał od wszelkiego rodzaju mebli czy innych śmiesznych rzeczy. Co ciekawe, przy pomocy aplikacji można sobie ustalić dowolnie, w sumie to jest o tyle ciekawe, że w sumie wszyscy teraz już to wprowadzają do swoich aplikacji, można ustawić dowolne linie demarkacyjne, które zabraniają wjechać poza tą linię robotowi i na przykład tak, nie wiem, oddzielić sobie, dajmy na to, pokój dziecięcy, miskę kocią albo coś.
Pokój dziecięcy.
Albo gabinet, bo chcemy spokój.
Tak czy inaczej, robot ma też niecodzienny kształt, chociaż to jest akurat najmniej ważne, ale dzięki temu też trochę lepiej wpasowuje się w krawędzie. Możecie go dorwać 140 zł taniej, no i ta promocja nie trwa długo, więc koniecznie ją sobie sprawdźcie.
To teraz coś, na co czekaliście na pewno od dłuższego czasu, mianowicie AGD Samsunga.
Jakby nie było AGD Samsunga w dzisiejszym materiale, to pewnie nie byłby to materiał szykowany przez Aleksa. Tak czy inaczej, porozmawiajmy o tej pralko-suszarce z nowszej serii, bo jest to właśnie tegoroczna.
Tak, tegorocznej.
No i jest to urządzenie, które oczywiście łączy dwa światy, pierze i suszy jednocześnie, choć w tym optymalnym programie, czyli w tym sugerowanym przez producenta, trwa to prawie 8 godzin, ale są też krótsze.
Jest na przykład możliwość prania w 59 minut, tylko że wtedy sad jest na przykład 5 kg, ale wtedy bez suszenia, także to suszenie jest dodatkowe. O czym w ogóle warto powiedzieć? Jak mówimy o tegorocznym dużym AGD do prania i suszenia Samsunga, to mówimy o AI Control. I o ile AI Control zazwyczaj w przypadku pralek i suszarek osobno oznacza połączenie między sobą też dwóch urządzeń, to znaczy pralki z suszarką, to tutaj już jest połączona, więc pozostają w zasadzie dwie kwestie. Jakie?
No tak, urządzenie domyśla się, jakich programów używamy najczęściej i kiedy, i w rezultacie proponuje nam je szybciej i to jest faktycznie To dość spore ułatwienie, a poza tym pozwala też połączyć się ze smartfonem i nie tylko ustawić tam wszelkie programy, czy je nawet zaplanować, ale także i dobrać je w zależności od tego, jakie ubrania mamy. Jeżeli ktoś mniej zna się na konkretnych programach, no to po prostu może tam wklepać, że ma dżinsy do wyprania i od razu będzie też wiedział, jakie ubrania można wrzucić, a jakich wrzucić nie można.
Ogólnie jeżeli macie trochę miejsca w łazience, bo ludzie narzekali, że to jest jednak dosyć duża pralko-suszarka.
Jest ona trochę szersza też, wychodzi tam niż te wymiary, które są zaproponowane.
Tak, tak. Tak, ale to 9 kilo ma wsadu do prania, to jakby musi być duże.
No tak, no małe to nie będzie.
To jest właśnie teraz dobra opcja. Dobrze, to może teraz pogadasz o lodówce, bo lodówki Samsunga to jest jakby trochę forte Michała, od kiedy raz go Samsung zaprosił na pokaz lodówki.
No chciałbym, żeby tak faktycznie było, ale wiem, że często o nich mówimy, często są one tańsze. Tutaj mamy ofertę akurat na czarną lodówkę, więc być może komuś stylistycznie się to bardziej spasuje. No i na lodówkę z dozownikiem wody, co akurat myślę, że w lato będzie nieocenione.
Dobra, ale tutaj jeszcze jest na przykład No Frost, nie? Pełne. Jest funkcja Power Freeze.
No tak.
Jak działa Power Freeze?
No Power Freeze działa tak, że gdy na przykład wracacie z zakupami i macie więcej rzeczy do zamrożenia, to możecie ustawić taki mocniejszy tryb. Przez 50 godzin zamrażarka będzie pracowała intensywniej, a ta intensywniejsza praca przełoży się na to, że te rzeczy zostaną dobrze zamrożone, no i potem będą mogły już sobie leżeć, nie oddawać ciepła. No i w rezultacie będziecie mogli je zjeść trochę później.
No i wydaje mi się, że ostateczną rzeczą jest to, że jest tutaj Space Max.
No tak, a to wszystko przekłada się na to, że mamy 288 litrów pojemności, te ścianki faktycznie są cieńsze, no i wiecie, jeżeli będziecie mieścili taką lodówkę, no to możecie też tam, nie wiem, no po prostu zaaranżować lepiej przestrzeń, bo faktycznie nie jest ona tak szeroka jak inne lodówki mające te około 290 litrów pojemności.
Na zakończenie pogadajmy o piekarniku.
Okej, może być piekarnik, natomiast jest to piekarnik, który nie jest najtańszy, absolutnie, 2000, ja doskonale rozumiem, że to może być za drogo, natomiast Alex go wrzucił, więc zwalam całą odpowiedzialność na niego.
Dobrze, to skoro Michał nam nie zwala, to pogadajmy o tym, dlaczego ten piekarnik jest wart ponad 2000 zł. Jest wart ponad 2000 zł przede wszystkim dlatego, że jest zaawansowany. No już nawet pomijając takie jakieś śmieszne rzeczy, które tam ten Electrolux dorzuca w ramach, nie wiem, jakichś autocooków czy innych śmiesznych automatycznych trybów, nie?
No ale to wiesz, to prawie wszędzie jest też.
To w zasadzie każdy się tym chwali, nie? Też są tryby pizzy. Ten piekarnik, po pierwsze, ma termosondę. No i ta termosonda, no wiecie, no wsadzasz w uda kurczakowi. Wiesz, jaką ma temperaturę ten kurczak, więc wiesz też, kiedy go wyjąć.
Co do temperatury 300 stopni, myślę, że troszkę więcej niż niektóre właśnie takie piekarniki.
Zdecydowanie. To jest idealne pod...
No i to robi różnicę pod pizzę właśnie.
Tak. Właśnie, na przykład pod pizzę, pod focaccię, to najlepiej właśnie taki blast, mocny hit. A kiedy mówimy już o mocnym cieple, możemy pogadać o tym, jak tutaj jest rozwiązane czyszczenie. I pyroliza, tak.
Pyroliza.
No. Pyroliza 500 stopni Celsjusza to wybije dosłownie wszystko od tłuszczu przez okruszki chleba. Jest para, to znaczy taka prawdziwa para, bo po prostu można włączyć funkcję parową, tam dolać odpowiednią ilość wody i na przykład w pierwszym etapie pieczenia chleba, czy wspomnianej focacci, pizzy raczej nie.
Czy nawet warzywa jakieś tam były.
Jakieś warzywa, ryba, jakieś pierdoły straszne, jest lepszy efekt, chleb lepiej wyrasta. Wiecie, no para ma swoje zastosowania w kuchni nie bez powodu.
Więc jeżeli jeszcze nie zdążyliście się załapać na pandemiczny tryb pieczenia chleba, To możecie spróbować właśnie z tym piekarnikiem. Jest on tańszy.
I bez oparzeń, bo są prowadnice teleskopowe.
No tak, to też robi różnicę, zdecydowanie jest wygodniej. Wasze ręce będą wdzięczne. Oczywiście, jeżeli zamierzacie kupić kilka sprzętów, to nie brakuje tutaj promocji łączonych, w tym oczywiście znanych i lubianych wielorabatów, które przydadzą się właśnie przy zakupach AGD.
Tak, 22, 44, 77% i złotówka. W zależności od tego, ile wsadzicie do koszyka przedmiotów. Jeżeli będzie jeden przedmiot, to nie będzie żadnego rabatu. Jeżeli będą dwa objęte akcją promocyjną, to 22, 3, 4, 5, no wiecie, kolejną. Przed chwilą tłumaczyłem, zresztą widzicie, co ja będę się rozgadywał. To jest szczególnie przydatne wtedy, kiedy zbieracie na przykład AGD i bierzecie wszystko w podobnej cenie. No to wtedy jedna rzecz jest praktycznie za darmo, jeżeli mówimy o tej symbolicznej złotówce.
No i jest też oczywiście promocja na telewizory, choć nie było ich w dzisiejszym epizodzie, to ich duch unosi się nad ofertami, bowiem do 14 czerwca możecie oszczędzić nawet 85 zł na każdych wydanych 500 zł na telewizory. Oczywiście dotyczy to wybranych jednostek, więc warto posprawdzać sobie, ale też wydaje mi się, że są tam ciekawe konstrukcje, które no, mogą być gotowe na przykład na konsolę nowej generacji, czy właściwie obecnej. Tak czy inaczej, pamiętajcie o tym, aby obserwować nasze działania na stronie videotesty.pl, w tym videotesty.pl/promocje.
Wideotesty.pl odpowiadają. Co lubią Polacy?
Kupiłeś w końcu ten ekspres, o którym tyle mówiłeś?
Moje dni stają się coraz krótsze i nadzieja blednie, bo nie mogę znaleźć ekspresu w dobrej cenie. Co zrobić?
No to słuchaj, ogólnie jest taki sposób, zresztą zaraz Ci pokażę.
Wow, to całkowicie odmieni moje życie.
To pewne, że dobrze jest oszczędzać, dlatego na wideotesty.pl/promocje znajdziesz najlepsze okazje i duże rabaty. Sprawdź!
Możecie również wpaść na naszego Facebooka, na naszą grupę Testerzy Wideotestów, gdzie nasi członkowie i nasi redaktorzy chętnie Wam doradzą, a także na Instagrama, gdzie wrzucamy fajne zdjęcia i Michał wrzuca zdjęcia swojej nowej zabawki, którą dostał od jednej z firm zajmujących się telefonami.
Ale to może temat na inny materiał, a na razie dziękujemy Wam bardzo za uwagę i zapraszamy do kolejnych materiałów. Cześć!
Cześć!